Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo objąć nie może. Ja proch mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Ja proch mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, módl się za nami.
Matko najmilsza, Matko przeciwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, Panno sławiona, módl się za nami. Panno można, Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyną naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez masy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim racz nas Synowi swojemu nas pojednaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Nie zostawię was sierotami. Miłość Chrystusa do człowieka nie jest przeszłością. On żyje i działa w Kościele zawsze, w jedności z Ojcem i Duchem Świętym. Tyle jest dzisiaj krytyki, zastrzeżeń, a nawet negacji Kościoła. Bóg tak, Kościół nie. A przecież Chrystus powiedział: kto was słucha, mnie słucha, kto wami gardzi, mną gardzi. Kościół jako wspólnota bożoludzka nie jest wolny od ludzkich błędów, grzechów i ograniczeń. Nawet święty Piotr, opoka Kościoła, przestraszył się i zaparł mistrza. Jednak kiedy żałował i gorzko zapłakał, Chrystus darował mu i nie zmienił swojego postanowienia. Piotr został widzialną głową Kościoła. Umocniony Duchem Świętym przestał się lękać i umarł męczeńską śmiercią za Chrystusa. Pomimo ludzkich słabości, także osób duchownych, w Kościele żyje Bóg. Mamy się więc troszczyć o Kościół i modlić za wszystkich powołanych do służby Bożej.
Cudem miłości Boga jest obecność Chrystusa w Eucharystii, obecność rzeczywista. Potwierdzają to liczne cuda eucharystyczne we Włoszech, a w ostatnich latach także wydarzenia eucharystyczne w Sokółce i Legnicy. Chrystus żyje w Kościele w Eucharystii. Kardynał Wyszyński pozostawił piękną modlitwę, rozmowę z Chrystusem Eucharystycznym. Oto jej fragment. Rozmawiam z Tobą, mój najcichszy gościu. Wchodziłeś do Jeruzalem jako król pokoju, siedzący na oślicy. Nie przyszedłeś jako sędzia, gdyż w drastycznym momencie osądzenia kobiety grzesznej powiedziałeś: kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. Przyszedłeś do mnie jako mój brat, podobny do mnie we wszystkim oprócz grzechu. Pragnę porozmawiać z Tobą w tej chwili, gdy mam Ciebie w sobie i tylko dla siebie. Chociaż jesteś Panem świata, w tej chwili jesteś w moim świecie, maluczkim świecie człowieka. Jesteś tylko dla mnie, chociaż zbawiłeś całą ludzkość, miliardy ludzi. Tak wielu ludzi nie zna Ciebie, nie słyszało Twojego imienia, tak wielu jest lepszych ode mnie, którzy bardziej zasłużyli na to, abyś wszedł do ich domu. A Ty przyszedłeś do mojego domku, chociaż Ci mówiłem, tłumaczyłem, Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. Dlaczego więc przyszedłeś do mnie? Chrystus odpowiada: nie jesteś godzien? Przecież jesteś dzieckiem Bożym. O Tobie rozmawiałem z Ojcem i Duchem. Nie mogę Ci powiedzieć, kiedy to było, bo nie pojmiesz tego. Był to bowiem czas bez wymiaru. Ojciec zapragnął obdarzyć Cię istnieniem i życiem w określonym czasie, ale już przed wiekami postanowił, abyś istniał, abyś miał życie, abyś był ukształtowany w postaci człowieka, istoty rozumnej, wolnej i zdolnej do miłowania. Czy nie wiesz, że Bóg jest miłością? Czy nie pamiętasz, że Bóg to Twój Ojciec? Ja, Twój nauczyciel, przyszedłem dzisiaj do Twojego domku, jak do Zacheusza, aby Cię pouczyć, aby Ci przypomnieć, że masz Ojca. Wśród kłopotów, trudów i drobiazgów życia, wśród licznych obowiązków zawodowych, może o tym już zapomniałeś i może nigdy o tym nie pomyślałeś.
Chcę więc Ci to dzisiaj przypomnieć i przekonać tak mocno, byś nigdy o tym nie zapomniał, gdy powrócisz do swoich spraw i kłopotów, do zadań doczesnych Twojego życia i Twojej wędrówki do Ojca. Wierzysz mi? Tak, Panie, wierzę, ale umocnij moją wiarę, abym jej nie zagubił. Dziwimy się nieraz, dlaczego ludzie odchodzą od Kościoła. Nie odeszliby nigdy, gdyby rozpoznali miłującą obecność Chrystusa w Kościele, gdyby chociaż raz naprawdę z Nim się spotkali. Matko Chrystusowego ciała, okaż się nam Matką, ratuj tych, którzy giną z głodu Boga, a nie wiedzą, że chleb życia jest tak blisko.
Przed tak wielkim sakramentem popadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia mogli osiągnąć Jego owoc. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Królowej anielskiej śpiewajmy, różami uwieńczmy jej skroń, jej serca w ofierze składajmy. Ze łzami wołajmy doń. O Maryjo, bądź nam pozdrowiona, bądź Ty zawsze matką nam. O Maryjo, bądź nam pozdrowiona, bądź Ty zawsze matką nam. O Maryjo, bądź nam pozdrowiona, bądź Ty zawsze Matką nam. O Maryjo, bądź nam pozdrowiona, bądź Ty zawsze Matką nam.